Jestem koło Muzeum Historycznego rano. No, jest ładna pogoda, jest ciepło i tutaj jest taka, taki bar na takiej barce jakby. No i sprzedają piwo. No i te butelki wszystkie, które są zwrotne, to do skrzynek i z powrotem oddają, bo za to są pieniądze te pracownicy i właściciel. Natomiast pozostałe butelki to są bezzwrotne. Tego nikt nie przyjmuje w Polsce na terenie Unii Europejskiej, bo Polska leży na terenie Unii Europejskiej. <clears throat> Tylko jest inaczej ten obszar traktowany. Dyrektywy z Unii są podobno w tak dużej ilości przesyłane do Sejmu Polskiego, że właściwie Sejm Polski to sprowadza się do roli tłumacza, bo tłumaczy tylko te uchwały i, i wciela w życie z automatu. No, Unia już jest, jesteśmy w Unii, już Unia jest już w Polsce, trzeba tak powiedzieć, czyli Niemcy, od piętnastu lat, a dalsze piętnaście lat to jest e, przekształcenia z ustroju socjalistycznego w ustrój kapitalistyczny, czyli łącznie trzydzieści lat. No ale dobra, mniejsza o tamte piętnaście. Chodzi o te piętnaście następnych. Jak jesteśmy, jak tutaj się Unia do nas wepchała, bo też tak trzeba powiedzieć, żadnych praw nie ma. I do tej pory Unia Europejska nie potrafiła tego zrobić, żeby te wszystkie butelki, o tutaj to zgromadzone, były zwrotne. Żeby nie było tak, że butelkę robi się w hucie, nalewa się piwo, ktoś piwo wypija i ta butelka wędruje do śmieci. I jeszcze musimy płacić za wywóz śmieci. Jest podobno efekt cieplarniany. Żądają od nas, żebyśmy płacili duże ilości pieniędzy za to, że ogrzewamy się węglem i drewnem. Żądają, żeby zakłady na terenie Polski płaciły za emisję dwutlenku węgla, a tu z butelkami nic nie robią. I mówią, że, że jest efekt cieplarniany i że jest ten. I te butelki to jest tutaj z tej barki, to, to jest z okresu, podejrzewam, weekendu, czyli piątek, sobota, no i niedziela. Z trzech dni jest tyle butelek z jednego punktu. Skala problemu jest ogromna. Oni jakieś Uchwały, dyrektywy, właściwie to są dyrektywy z Unii, zatwierdzają zupełnie nieżyciowe. Niektóre, a butelek nie ruszą, prawda? Tego. No i czas, żeby w Polsce, gdzie się Unia wepchała, żeby ktoś z tym zrobił porządek, żeby te butelki wszystkie były zwrotne, żeby za każdą butelkę na początek po piwie była pobierana kaucja i później, żeby tą butelkę można było oddać i wziąć kaucję. Ja sugeruję, żeby kaucja nie była jakaś głupia, taka na przykład dziesięć, pięć groszy, czy nawet, bo tu na przykład w Biedronce są bezczelni, w ogóle butelki są bezzwrotne, czyli zrobią, znając Biedronkę, zrobią jeden grosz z kaucji i będzie w porządku, i będzie zwrotna. Chodzi o to, żeby kaucja za butelki po piwie, za wszystkie butelki po piwie, była ujednolicona, żeby ta kaucja wynosiła pięćdziesiąt groszy. Natomiast za butelki, jeżeli produkują, leją piwo do butelek bezzwrotnych, to powinna być opłata za butelkę bezzwrotną złotówkę. Czy złoty pięćdziesiąt, a nawet dwa złote bym zrobił, prawda? I problem by się szybko skończył. Na początek bym zrobił złotówkę, później złoty pięćdziesiąt, a później dwa. I problem by się skończył. Etykietę by na etykietę by tylko zmienili, zmieniliby tylko e, na etykieciarce, tam gdzie jest rozlewnia piwa i butelki etykietują, napis butelka zwrotna i po problemie. Tutaj nie ma żadnych takich e, dodatkowych kosztów z tym związanych. Aby była wielka oszczędność, co to bym dużo gadał, by była oszczędność, jeżeli chodzi o środowisko. Później by była oszczędność, jeżeli chodzi o zbieranie tych wszystkich śmieci. Pracownicy to muszą zebrać, wywieźć. Muszą to, te śmieci wziąć, zutylizować gdzieś. To wszystko kosztuje. No, a, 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 a im, no i jeszcze dodatkowy aspekt jest taki, że jeżeli na przykład w Biedronce jest butelka bezzwrotna po piwie tyskie, a takie samo piwo tyskie we wszystkich innych sklepach jest butelką zwrotną w tej samej butelce, podobnie Koziel, tak, a innych nie pamiętam, piwa, no to to się odbija kosztem jakości. Ja to słyszałem od właściciela hurtowni dwa lata temu. Odbija się to na jakości w ten sposób, że jeżeli koszty butelki, czyli te pięćdziesiąt groszy, może i więcej by wytworzenia, bo tyle jest kaucja zwrotna, już są wyższe wytworzenia, na pewno koszty muszą być wyższe wytworzenia, bo tutaj się jeszcze wiąże ten efekt cieplarniany i dodatkowe opłaty związane z emisją dwutlenku węgla.
Czyli podejrzewam, że koszty wytworzenia butelki są większe niż pięćdziesiąt groszy. To oni biorą, a cena piwa jest taka sama.